Siema, gram sobie w The Binding of Isaac Reptile, gram dzisiaj Kane'em, o, i na starcie, Kane'em, Keeperem, i na starcie dostaję Golden Kupę. Aż normalnie sobie na chwileczkę zostawię, żeby się nie wywalić. Niestety ta postać na starcie jest dosyć ciężką postacią, bo nie ma życia, ma pieniądze i nie ma jak sobie tego życia odnawiać, więc no nie wiem, to nie jest łatwa postać na razie. Tego coina muszę wziąć. Przynajmniej ma triple strzała, co jest spoko. O, już oberwałem i na przykład, jeżeli jeszcze raz oberwę, to już umieram. O, nieważne. A kurczę! Dobra, bo jestem nierozgrzany, okej? Jestem nierozgrzany. Ona wiem, że może mieć chyba maksymalnie, przynajmniej takie, wiecie, z HP upów ona dostaje 3 życia maksymalnie, nie może mieć więcej z HP upów. O, fajnie. Bo miałem bardzo dużo tearsów przecież. A czy może mieć więcej z jakichś innych przedmiotów specjalnych dla Keepera? Nie wiem, choć się domyślam, że tak. Dobra, mamy przeciw... Ej! Się obsiałem. Się uspokój tam, kupo jedna. Wow, dobra, zdążył zginąć, jest dobrze. On ma fajny damage, 4,20 razy 3 to jest, kurczę, 12 damage'a. Jeżeli trafię wszystkimi naraz, to jest spoko, myślę. To jest nawet okej. Przydałby mi się jakiś coin. Niestety ta postać nie może wchodzić do Curse Room, nie jest w stanie. A szkoda, chyba że będzie latać, to wtedy jedna pieniądz utrata nie jest jakoś straszna. Chodźcie do mnie, moje skarby. Dajcie mi pieniądz jeden, bo ja się wywalę. A znając życie i tak się wywalę. Dobra, tu nie mamy secret rooma, więc tutaj może być, na dole. I nawet jest otwarte przejście. Ja bym spróbował. A dostaję. O, dziękuję, jak dobrze. Dwie bomby. Ja bym spróbował może coś takiego zrobić. Jest też szansa, że dostałem... Kurczę, dużo tych grzybów. A jest szansa, żebym dostał przedmiot z nich. Wiecie, grzyby są w stanie podnieść też grzyba, co jest fajne. O, prawie oberwałem od niego. 4 klucze. Piggy bank! Ej! Ej, spoko przedmiot na tą postać. Coś mamy fajnego? Mamy za 3 worek. Ja bym chyba ten worek sobie wziął. Kurczę, 4,5 volta też jest spoko. 2 coiny, trochę sobie straciłem coina. To nie jest dobre na razie. Idziemy na bossa. Czy ja wiem, gdzie mógł być secret, super secret room? Chyba tylko tutaj. Tak mi się wydaje. Ja bym spróbował, tak czy siak. O, wiedziałem. O. To był Soul Heart albo Eternal Heart. Po prostu za Soul Heart, Eternal Hearty i nie wiem, czy czerwone serca też. Dostaje się po prostu muchy, które, wiecie, nam pomagają. No muchy jak mucha, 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 mucha. <laughs> Nie. Spokójmy się, Duke of Flies. Mucha kontra mucha tak naprawdę tutaj w tym momencie. Powinien szybko spłynąć. Chociaż nie wydaje mi się, żeby to poszło dobrze. Ogólnie mam nadzieję, ja w ogóle nagrywam ten odcinek, jest dzisiaj wtorek, jeżeli się nie mylę, 31 stycznia. I mam nadzieję, że ja go zdążę wrzucić, bo dzisiaj niestety mam wychodny. Będę musiał iść do fizjoterapeuty, żeby mnie poskładał. Więc mam nadzieję, że wyrobię się z nagraniem odcinka i wrzuceniem go. A jeżeli nie, no to znowu będę musiał zrobić tak jak ostatnio, czyli wrzucimy sobie następnego dnia. I drugiego dnia następnego jeszcze raz. Ej, Ankh to jest najgorszy przedmiot świata, bo nie potrzebuję wygrać. Ja nie potrzebuję za każdym razem wygranej, ja po prostu potrzebuję dobrych przedmiotów, żeby móc pójść, wiecie, zdobyć osiągnięcia jakieś. Więc Ankh mi nie jest potrzebny, bo Blue Baby mam w zasadzie porobione, chyba całe nawet, jeżeli się nie mylę. Mogę sprawdzić to sobie, ale bym musiał z gry wyjść, a mi się nie chce. Top, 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 top. Trzy grubasy, tururu. Dobra, zgin. Jak ty mnie trafiłeś? Przynajmniej piggy bank zadziałał.
O, ci kłęce, kłęce, pęce. Mam bombę. Secret Rooma chyba nie chce mi się szukać na razie. Coiny dodatkowe. Jak działa w ogóle piggy bank? To nie jest jak oberwę chyba pieniądze. A może? Nie, wydaje mi się, że nie. Ja mam chyba zwiększoną szansę na ammo. Nie, dobra, nie wiem. Nie wiem, jak działa piggy bank, to jest do sprawdzenia. Się ucieszyłem, bo daje pieniądze. <laughs> Na keeperze to dużo. To już wystarczająco dużo. No strzelaj. A ty nie pierdź na mnie. Gdybym miał ten przedmiot, który mi daje pieniądze po oberwaniu, to jest w ogóle trinket, to nie jest przedmiot, to jest trinket, chyba że jest też taki przedmiot, to jest na przykład piggy bank, nie wiem. Ale wiem, że jest trinket, który daje mi po oberwaniu pieniądze, czy tam szansę na pieniądze. I to nie wiem, czy to nie jest jakiś kurw penny, czy coś takiego. Missing page. O, baby plum. Zdążyłem. Hyc. Ale go odbijam jak normalnie. Jak dzieciaka jakiegoś. Pan stąd! Nie wiem, przedmiot z Baby Pluma jest... Au, niebezpiecznie. Przedmiot z Baby Pluma jest moim zdaniem słaby. Ja go nie chcę, nigdy nie chcę z przedmiotów z Baby Pluma. Staj mamy. Wiem, że Devil Deale są za pieniądze, więc nie widzę sensu do nich wchodzić. Mam 5 coinów, więc nic i tak nie kupię. Musiałbym mieć 15 co najmniej. Nadal niebezpiecznie, bo mam jedno życie. I nie chciałbym oberwać teraz. No ej, naprawdę mam spoko przedmioty. Proszę, nie dajcie mi zginąć. Grzecznie proszę. Staj daje mi jakiś boosta na damage, nie wiem jakiego dokładnie. Dobra, mamy full HP. Full hip. Hip. To jest strasznie trudna postać, bo wiecie, teoretycznie on działa jak Lost. Lost też jak oberwie raz, to... Oj, to jest fajne. Ja chcę. To będzie dużo lepsze niż to, co mam. Missing page. Lost działa tak, że dwa razy mogę oberwać na pokój. A Keeper jest trochę trudniejszy, bo mogę dwa razy oberwać, póki się nie wyleczę. Straszne trochę. Ale no niestety tak czasami bywa. Pokonany pokój. Dostałem jeszcze przy okazji kluczyk. O, lecimy dalej. Ojciu. Dobra, ja jedną otworzę. Mam nadzieję, że jeszcze trafi mi się co najmniej bomba. Uuu. Ej, to jest naprawdę spoko. Kurczę, 25 coinów? Ja teraz jestem bogaty. Fajnie jakbyśmy... A, ja chyba tutaj nie mam jeszcze Deep Pocket odblokowanego, bo dopiero Keepera zdobyłem. O, to będzie problem. Ja na swoim save'ie mam Deep Pocket. O, Piggy Bank. Po oberwaniu mi daje przedmiot. Coina. Dobra, idę po niego, bo się wywala od mnie. Deep Pocket byłby przydatny na tej postaci. No, możliwość do zdobycia 1000 coinów, coś pięknego. Oczywiście, jakbym dostał. Golden Key. Ja nie miałem chyba jeszcze Treasure Rooma, tak mi się wydaje. I przydałby mi się jeszcze jedna bomba, bo bym otworzył tą skrzynię. Ja coś czuję, że tam też może być przedmiot jakiś ciekawy. Patrzę na to, że on ma szczęście -1. Tak czy inaczej, przedmiot może dać, ej. I to nawet spoko przedmiot mógłby wylecieć z tego. Taki przydatny, troszeczkę chociaż. Ja bym chyba skoczył do sklepu tym razem. Skoro i tak mam... Oj, nie lubię was. Skoro i tak mam Golden Key, speed up, to ja bym chyba poszedł do sklepu. Nie wiem, czy się opłaca w ogóle ten klikać te guziki. Nigdy jeszcze nic fajnego mi nie wyleciało. Range down! Wow, i to jeszcze razy dwa. Jaka żałosna rozgrywka. Nie wiem, co powiedziałem w zasadzie. Dobra, ja w ogóle teraz mam fotel wyżej, ja bym sobie go opuścił. Jak usłyszycie uderzenie. O, nie wiem, czy było słychać. Pewnie tak, jeszcze ze skrzypnę mikrofonem. Musiałem się poprawić, niewygodnie mi. O. Ja stąd chcę to. Mam z boksa bym wziął. Ale nie wiem, czy wydawanie 15 coinów jest spoko w tym momencie. Nie! Kupiłem bombę, żeby ten wyrzucić, jestem głupi. A to bym zaryzykował tą bombą jeszcze raz. End. Daj mi bombę. Dziękuję.
Jo, cię kręcę, wydałem wszystkie pieniądze tylko po to, żeby się dowiedzieć, że nie było to warte tego. Trochę słabo, trochę słabo. Miejmy nadzieję, że chociaż to, że obstawiam, że w tej skrzyni jest coś dobrego, jest tego warte. Proszę. Grzecznie. Dobra, coiny. Coiny są zawsze warte, ale bomba? Trzy bomby za jedną? Okej, nawet okej, poszło. Nie było najgorzej, to dostanę muchy, to poproszę. Albo Small Rocka. Tego się trochę nie spodziewałem. Myślałem, że dostanę muchy, bo wiecie, co? Najczęściej z kamieni z X-em wypadają Soul Hearty. A Soul Heartów nie mogę zbierać, dostaję po prostu muchy. Więc no. O, się obsrałem trochę. No nie! Jeżeli mnie ta larwa zabije, to ja się zabiję. Dobra, leży boss. Tylko tych larw się pozbyć teraz. O, ale niebezpiecznie, jestem obsrany lekko. Dobra, kolejne piętro, nic tam nie zrobię. Może uda nam się dojść do czegokolwiek. Ja keeperem szybko porobiłem całą gierkę. Za pierwszym razem mi nie poszło, za drugim razem mi się udało przejść tą gierkę. I za trzecim razem, za trzecim podejściem do tej postaci już miałem wszystko odblokowane tak naprawdę, bo za drugim podejściem odblokowałem jedną stronę, za drugim podejściem odblokowałem drugą stronę, wiecie, że najpierw Angel Roomy, później Devil Deal, zawsze mówię to źle. Najpierw poszedłem po Isaaca, później po Szatana, czy tam na odwrót, nie ma różnicy. Ale sam fakt, że najpierw zrobiłem jedną, potem drugie i się okazało, że ej, mam skończoną całą postać, nie? Ja miałem trzy podejścia tylko, więc postać turbo prosta. Niestety póki nie odblokuję tego jej przedmiotu, czyli ona ma Crooked Penny? Cracked Penny? Jakiś ma przedmiot użytkowy, nie wiem, jak on się dokładnie nazywa, ale ten przedmiot nam daje możliwość wydropienia coina. Ja ma chyba tylko 50% na wydropienie tego coina, co jest i tak duże. Praktycznie 50% to jest, wiecie, jedna druga. O, Soul of Samson. Wezmę, wezmę, czemu nie? Na jeden pokój. Ej, nie wiem, skąd te dusze się wzięły, naprawdę, nie mam pojęcia. Nie odblokowałem nic takiego tymi, chyba że one są odblokowywane po zdobyciu Tainted postaci. To mogłoby być nawet prawdopodobne. Holy, Howlet, bardziej Howlet, coś tam. King Baby, straszny syf do szczania. Tutaj bym sobie wybuchł. Dobra, 5 coinów zawsze, zawsze spoko. Dobra, Soul of Samson zostawimy sobie na bossa i możemy rozpykać już tutaj. Oj. Nie wiem, czy ta święta kupa w zasadzie mi coś daje większego niż tylko też damage. Kurczę, nie mam pieniędzy na bossa. Dobra, Soul of Samson. O, on tak działa. Dobra, to było zbyt niebezpieczne, co zrobiłem. Ej, myślałem, że inaczej to ja nie przeczytałem tego w ogóle. O, ale mogłem tu przegrać teraz przez swoją głupotę, najgorzej na świecie. Dobra, musiałem się szybko napić czegoś, bo już normalnie gardło siada. Shoot speed up. Ja chyba idę pod Angel Roomy, więc może chociaż to się uda uzyskać. Może Mega Szatana nim zrobię? Przynajmniej jedną rzecz zrobię. Bo tak, jedynie Mega Szatana, bo brakuje i matki, ale już na matkę nie pójdę, bo jestem za nisko. Ja cię, a on ma tragiczny ten. 6,47 damage i Tearsy 3. Czy moje potrójne strzały, ja się pytam. Co się wydarzyło? Ja cię kręcę. A było dobrze, było ładnie. Teraz tylko dostać tą aniołki i będę zadowolonym chłopakiem.
Wow, po co mi to serce? Uuu, tam bym otworzył. Tą, kurczę, świętą skrzynię też bym otworzył w zasadzie. Ale nie wiem, czy coś nie wypadnie fajnego. Który to jest piętro w ogóle? Nie to, to chciałem. Defsy jedynka. No tu mam 100% szans na Angel Room i go nie stracę, nie ma opcji. I jestem ciekaw, jak to będzie dalej. Kurczę, no ja mogę nie dostać drugiego klucza. A, ile mam czasu? Znowu nie to sprawdziłem, 12 minut. Dobra, to 8 minut i mamy boss rush. Nie potrzebuję boss rusha, ale tak jak zawsze informuję o tym, że potrzebuję mieć przedmiot z boss rusha. Chyba że jest syfem. Chyba ostatnio nawet mieliśmy jakiś syfiasty przedmiot. Albo ja grałem sobie osobno. Nie pamiętam. Nigdy nie pamiętam. Dobra, leży jedno. Leży drugie. Ja cię kręcę, ale w tak głupi sposób przegrać. A tak dobrze szło. O, pokusił się po tabletkę jakąś. Gdybym miał Golden Key, to bym chyba wziął tą skrzynię. Ale na razie no musimy czekać. Ej, wypadł mi chyba dwa razy Golden Key, więc ja bym chyba chciał na tym piętrze też, poproszę. Oczywiście grzecznościowo poproszę, będę grzeczny. Grzeczny będę. No ja raczej wątpię, że dostanę. Prawie wziąłem, otworzyłem tą. Karta def trochę słabo. A jest straszne to było. Jakim cudem w ogóle? Jestem trochę dekoncentrowany normalnie na sobie. Ja cię kręcę, tak... Wow. Tak głupi sposób zginąć. Range down. Tylko ja potrafię chyba. O, siema. Wy mnie zabijecie na strzała, ja to wiem. Ja to wiem. Wiesz to ty i ja. Że zginę na strzał. O, już prawie w niego wlazłem. Jo, dajcie mi coś zamiennika. Dobra, idę. Uuu, wezmę. Kartę też wezmę. Ancient Recall. Cyk. Strange, Strange. Trzy razy Strange? Nie, Emperor. Już myślałem, że trzy razy Strange'a dostałem. To by było smutne. Czemu w ogóle te kolce tak późno się zamknęły? Ja bym dostał Parasite'a na tym, na Keeperze. O Jezus. Dlaczego nie dostałem? Ja bym miał Red Candle i Parasite'a na Keeperze. Jakie to by było cudne. Dlaczego ja... Dlaczego? Przecież to nie mogło przecież tak stać. Ja wierzyłem w swoje umiejętności. <laughs> Jednak je przeceniłem. Witaj, bossie. A, tam. Ty to jesteś łatwiutki. O Jezu, tego się trochę nie spodziewałem. Ej, to ognisko wcale nie jest takie dobre, ten Red Candle, nie? Jest takie sobie, w zasadzie. Au. Dobra, pokonałem go. A ja mam przecież ten. Kartę Strange mi da życie, zapomniałem o tym. Uuu! Ja bym coś takiego dostał na Keeperze. O, ale ja bym normalnie srał pod siebie, prawdę powiedziawszy. O, nie, czekajcie, bo nie mogę oberwać! Nie, nie zniszcz mi kupy, proszę. Proszę, nie zniszcz mi kupy, kolego. Dobra, tak już możesz zniszczyć. Dobra, ja bym spróbował tutaj wybuchnąć raz i tu wybuchnąć raz. Opłacało się. Nie ten. Defsy jedynka. Kurczę, ja mogę nie dostać drugiego anioła. I ja, co najgorsze, nie dość, że nie mogę nie dostać drugiego anioła, to jeszcze, na dodatek, może się okazać coś takiego, co mi się bardzo nie spodoba. A mianowicie, nie zdążę na boss rusha. To by było smutne. A ja idę na... A, Mega Szatana. No to niezłe. Znaczy, na Mega Szatana... Dlaczego? Dlaczego oberwałem w ogóle? Na Mega Szatana mam bardzo dobry ten deck. Tylko pytanie, czy ja sobie poradzę. Dojść do niego. Kurczę, dostać Crown of Lighta na praktycznie starcie? Dobra, w połowie gry. Dobra, praktycznie starcie, nie oszukujmy się. To... Czy nie zginąłeś?
W ogóle jacy przeciwnicy? Czemu mi się tak trudni przeciwnicy trafiają? Ja nie wiem. Steam Sale? I za trzy bierzemy worek. A w worku są pieniądze. Dobra, bo ja cię mogę tym zabić. A, łatwo. I nic z ciebie nie mam, nie mam, nie mam bomby. Jeżeli zdążę na boss rusha, to będzie fajnie, ale jeżeli nie zdążę na boss rusha, bo pewnie nie zdążę, to chciałbym poinformować, że nie mam też bomby. A bomba by mi się przydała na aniołka, żeby zniszczyć. No to jest ciekawe, ciekawe, ciekawe. O, prawie dostałem, mam bombę, ale niestety musiałem zużyć na tej fajnej czaszce. I let's go na bossa. O, fajna skrzynia. Dobra, wchodzę tu. O! Przez to, że pierdnął, to mi się skrzynka odbiła i jej nie otworzyłem. Ale żałosna ta gra. Nie, ja nie gram w tą grę więcej. Ta gra jest głupia jak but. O, jeszcze straciłem na starcie ten Crown of Lighta, nice. Dobra, jeszcze jeden został. Przynajmniej Holy Kupa mi działa. Leży. Big fan. Bywały lepiej. Ile mam czasu? 2,5 minuty. No teraz idę 100% na tego, na szatana, więc... Znaczy na szatana, na matkę. Jestem pewny akurat tutaj. Oni w ogóle na strzała schodzą. Ja cię kręcę, ale naprawdę tragiczny run. Ja już go nie lubię. Wygrać wygram pewnie, co to? Pretty fly. Srajzek, nie wyzywaj mnie, kobieto. Oj, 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 oj. Nie oberwałem. Nie oberwałem nadal. Im dłużej utrzymam Crown of Lighta, tym dłużej się pobawię nim. Spoko, też nie wiem, co powiedziałem. Nie wiem, po co tym ogniskiem strzelam, skoro on strasznie mało bije i totalnie nic nie zadaje. Czy jest różnica, na co pójdę? Nie mam klucza, nie życia. Idę tutaj. Tam był kamień z X-em. Lost Fly. Bombaga. Bloody Dobra, wezmę to. Tam był ten. Kamień z X-em. Serio? Poważnie? Czy ten troll bombę? Naprawdę liczyłem na coś potężnego. Dostałem troll bomb. Moje wszystkie decyzje nie są najlepsze w tej grze. I się okazuje, że są nawet słabe, bym powiedział. O, tu jest też kamień z X-em, też go nie widziałem. Niestety nie dostanę drugiego Small Rocka w tej rundzie. <laughs> A to w ogóle na tej ranie był. Dobra, i to jest drugi kamień z X-em. Otwórzmy go i dostaję... Żałosny. Idź na dół. I teraz trzeba tak, to iść tutaj i tu, później tam, i tu, i tam, tam, tu i tu. Bo ty masz delirium, nie? I ty masz nawet hasza porobionego, stary, kurczę. Blue Baby zwykły, no. To jest potężna postać. On nawet chyba mam... No tak, przecież on ma The Beast porobione. A jedynie matki nie ma, ja chyba nigdy nie przeszedłem jeszcze matki na odcinkach. Tak mi się wydaje. Bo normalnie matkę pokonałem, chyba Izakiem grając i to na swoim save'ie. Czemu? Czemu to mi trafiło niby? Żałosne. Więc mam nadzieję, że na odcinkach też nam się chociaż raz uda porobić matkę. O, ale was dużo. Ej, bo ja potrzebuję kluczy, panowie. Dajcie mi klucze. Mam szczęście jeden, a nic mi nie wypada fajnego. Chodź tutaj, kochany ty mój. Kolejna skrzynia, ej, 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 ej. W ogóle mam ten equalizer, czy jakkolwiek to się nazywa, ale nie wypadają mi podwójne rzeczy. A, źle chyba zrozumiałem.
Czekajcie. Turn single consumables into double consumables when Isaac coin, key and bomb counts are equal. To czemu to nie działa? <gasps> Amnezja! Dlaczego? Gdzie jest mój Black Candle? Aha, ale słabo na razie. To normalnie, ej, equalizer mi nie działa, halo. Czemu mi to nie działa? Dobra, leży jeden. Się was troszeczkę obawiam, tak randomowo zostawiać jakiś ślad węglowy po sobie. A tu jeszcze jesteście, ja cię kręcę, panowie. Wy się trochę uspokójcie. Kurczę, jedna bomba za dwie bomby to jest dobry deal. To jest zawsze na plus jedna. O, i was też lubimy, prawda? Lubimy was, tak. Wystrzelacie w 40 stron świata, nie? No to jest pełna... Żałosne. Po prostu żałosne. Pełna profeska, chciałem powiedzieć. O, tu nic nie ma. Fajny. Ej, on może mi dać Soul Hearta? Jaka jest szansa, że mi wypadnie Soul Heart? Taka, że dostanę Luck Penny! Wow. Potęga Lucky Penny. O, mam bossa. Trzeba było tu iść od razu, bym nie stracił życia niepotrzebnie. O, prawie oberwałem. No co ty robisz? To jest w ogóle jeden z najgorszych przeciwników. On strzela i znika od razu i nie da się go ominąć w żaden sposób. Cześć, przyjacielu. Fajnie szybko obrywasz, ale... A! Nic nie widzieliście. Gdzie jest mój Angel Room? Teraz jak ja nie dostanę Angel Rooma, to jestem w tyłeczku. Ej, 62% mam. Jak ja nie wygram tego runa? Ja jestem pewny, że zdycham teraz. Ale tragedia. Dobra, skupmy się. O. Zachowuję się jak głupek. Głupek, co strzela... O, Jezu, prawie oberwałem. Zachowuję się jak głupek i prawie wskoczyłem mu w pocisk. Zachowuję się jak głupek, co strzela w słupek. Mogę coś dostać oprócz pieniędzy? Szczęście. Czemu nie wybuchł? Uuu, Eternal Heart. Zawsze dodatkowe życie. Gdzie to jest ta karta niby? A, fajna. Podoba mi się. Mam 62% na to, że dostanę Angel Roomy. O. A propos mojej właśnie tutaj... O, cem to. Kurczę, to potęga. HP up. A propos mojego Eternal Hearta, nie mam go. Zniknął. Nie wiem dlaczego. Mama Gurdy! Ja cię nie lubię, wiesz, mamo Gurdy. Nikt cię nie lubi chyba. On jest tak obsranym bossem. Przez to właśnie nie da się tego ominąć. Ja tu wszedłem tylko po luck upa. <laughs> Głupota. Nie ma opcji, żebym dożył. Dobra, ty zginiesz. Co zginąłeś? Chodź tu. O nie, weź mi tą bombę z mojej twarzy. Bo prawie wbiegł we mnie. Daj mi 3 soul hearty, proszę. Jolo. Feromony, HP up. I'm Josie. O Jezus, dlaczego ja tego na matce nie dostałem? Ale ja bym I'm Josie przyjął na matce. Pająki, na co mi one? Dobra, łatwy pokój. Oj, nie. Strzelający są mniej fajni. Już wolałem tych biegających. O, matka leci! Pewnie wkurzona. Nie, zwykła. O dziwo.
Zwykła jest fajna, bo ona nie strzela tymi kamieniami śmiesznymi, które mogą mnie zabić randomowo. Dobra, Lil Gurdy. Ej, Gurglingsy to są, nie Lil Gurdy. Lil Gurdy to jest ten sunący się, zwykły Gurdy stojący. Chodź, krążę. Za dużo bossów w tej grze. Co zabawne, poszedłem w złą stronę. I to nie jest zabawne w żaden sposób. Ej, właśnie, czy on nie niszcząc kupy nie dostanie muchy? Czy to jest Blue Baby? Zapomniałem o tym. Tak, respi te muchy po zniszczeniu. O, ale fajnie. Dało mi to coś? Nic to mi nie dało. Szczęście, uśmiech, bąbelka mi to dało. I brak soul heartów. Kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał, że dostanę troll bombę? Aj, caramba. Oj, Petrified Poop. Ten equalizer jakoś tak nie chce działać. Wezmę Petrified Two of Diamonds. Trochę słabo, nie oszukujmy się. Wow, wow, wow. O, się troszeczkę zestresowałem, bo tu nie było fajnie. Weź się otwórz. Nie fajnie, nie fajnie, zupełnie nie. Mam 3 laka w ogóle. Oj, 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 oj. Dobra, żyję. No dajcie mi tego soul hearta jednego, co ja wam zrobiłem. O, moi ulubieni przeciwnicy. Zdążyli zginąć, zanim cokolwiek zrobiłem. Chyba idę na bossa. O, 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 o. Dwa razy oberwałem. <laughs> Co, nie wiem, czemu nie przyjąłem tego ciosu na klatę, ale oberwałem dwa razy. Widziałem to, jak obrywam. Nie! Idź. Ciul. Dobra. It lives. It lives, łatwy bossik, nie oszukujmy się. To jest jeden z najłatwiejszych bossów w całej grze. Trzeba tylko się skupić, nie dać się trafić jak głupek. Dobra. Tak jak mówiłem, wystarczy się... <gasps> Co to za karabin? Skąd ty karabin wziąłeś, kobieto? No, nie, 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 ja się poddaję. Idę grać następny odcinek Minecrafta. Cóż, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się!